Rzeczą, która moim zdaniem też jako katolika praktykującego powinna wreszcie mieć miejsce, to jest wystąpienie państwa z jasnymi wytycznymi i zaleceniami do Konferencji Episkopatu Polski od strony sanitarnej w sprawie komunii na rękę. Ja rozumiem, że są tacy, którzy, którzy uważają, że tylko i wyłącznie do ust i tylko i wyłącznie na kolanach, ale do im też trzeba powiedzieć, że jesteśmy w specjalnej sytuacji, w której miłość bliźniego, miłosierdzie wymaga również tej ofiary. Żeby, jeżeli mogę zmniejszyć choćby o dziesięć procent ryzyko, że kogoś ze słabszym niż mój układem odpornościowym, będąc sam bezobjawowym nosicielem zaraży i oszczędzę komuś łez i cierpień, to powinienem to zrobić. I będę to mówił niezależnie od tego, czy wam się to podoba, czy nie. I będę to mówił konsekwentnie i jasno. Będę to mówił nie dlatego, że teraz zamierzam kogoś wkurzyć albo przeciwnie, zamierzam zabiegać o czyjeś głosy. Będę mówił o tym dlatego, że jestem do tego przekonany. Że głęboko jestem do tego przekonany i uważam, że dzisiaj jest czas, w sytuacji, w której rząd kompletnie skapitulował w obliczu tego wyzwania, jakim jest pandemia, żebyśmy my, obywatele, bronili się sami na wszystkie możliwe sposoby.